Po pandemicznej przerwie wraca największe w Zgorzelcu wydarzenie dla seniorów – Kaziuki. W sobotę w hali przy ulicy Maratońskiej spotkają się rękodzielnicy, zespoły folklorystyczne oraz miłośnicy dobrej zabawy, aby wspólnie spędzić kilka godzin w miłym towarzystwie.
Na terenie powiatu zgorzeleckiego, można powiedzieć, jest bardzo dużo osób, które kiedyś mieszkały na Kresach, na Wileńszczyźnie, no i obecnie mieszkają w powiecie zgorzeleckim. I nie wiem, skąd się to zrodził parę lat temu taki pomysł, żeby właśnie wrócić do tej tradycji, bo właśnie w Wilnie na Świętego Kazimierza odbywają się jarmarki, są wykonywane palmy wielkanocne. I to jest piękna tradycja.
To radosne święto odbędzie się w najbliższą sobotę 11 marca od godziny 14. Całość potrwa kilka godzin.
Mieliśmy 2 lata przerwy pandemicznej, nie było można organizować. No i będą prezentowane to, co powiedziałem na wstępie. No chcemy wracać, mamy koło 12 zespołów artystycznych będzie występować. Będzie koło 20 parę różnych stowarzyszeń, kół gospodyń wiejskich i ten. Będą prezentować swoje wyroby, rękodzieło będzie prezentowane.
Na scenie zobaczymy m.in. zespół Turoszowianie, Łużyczanie, Jubilaci czy Górnołużyckie Błękitne Kamizelki. Ponadto zasmakować będzie można dobrych domowych produktów.
Wyroby wędliniarskie, jakieś pszczelarskie produkty, pierogi, różne bigosy, no takie te polskie tradycyjne potrawy. Natomiast na pewno każda z ekip, która przyjedzie, też z jakąś niespodzianką, bo gdzieś ktoś się tam specjalizuje w czymś, w wypiekach.
Organizatorem wydarzenia jest Klub Seniora ze Zgorzelca, a zwykle publiczność przyjeżdża z wielu okolicznych miejscowości.